No właśnie, jestem ciekaw, kurczę, czy InPost jutro mi przyjedzie. Bo mam napisane w trasie.
A jednak, jednak podniosłem mu cztery. Od Maćka, nie?
Nie, ja sobie na temu zamawiałem obudowy do tych, do telefonu.
Aha, ale od Maćka ten. Od Maćka ci idą płyny?
Nie, no co ty, proszę cię.
Nie idą?
Nie. A to bym się, wiesz co, wcale nie zdziwił, jakby się okazało, że ktoś właśnie od nich mnie zgłosił.
Ale ten, yy, jak się pytali na Vape Hubie o pinki, pinki to się zgłaszałeś?
No. Tak, do jakiegoś Jakuba wysłałem swoje dane do wysyłki.
No to, to ci Mac, to, to Maciek wysyła je. Bo on to prze, on to prze, on to przekazał do Maćka i Maciek wysyła.
No ale to mi... No ale to mi na pewno nie wyśle.
A nie masz w impoście w łapce? Bo ja już mam.
Nie, nie mam. Oni mi nie wyślą, no co ty. Ja tutaj jestem tego akurat pewien, że mi nie wyślą pi- od Pinki.
No, no bo to wiesz, Jakub przez ten podał do Maćka dalej i Maciek to wysyłał.
Ale ten kuc cały,
No tak.
no to mówię, kuc mi nie wyśle.
Nie lubi.
A widzisz ten medalion na mapie? Nie widać go, nie?
Postacie.
Jeden jest... Tu jest jeden chyba. Albo mi się zdaje.
No jeden jest, tylko nie ma więcej. Tylko jeden.
Dobra, gdzie wyskakujemy? O, tam na to fioletowe? Czy na most?
Eee.
Teraz to już byle gdzie. No na most bliżej.
No dobrze, na most.
Gdzie? Gdzie jest medalion?
O, znowu lądują. To się nie dajcie zabić jak przed.
Postaramy się.
Panie kierowniku.
Jeden już po li... Tu jest, po linie jeździ. To będzie bot, bo jeździ do góry i na dół.
No, a za chwilę cię zabiję. O, rany, to nie było.
To głos zabił przedtem, a nie mnie.
Mnie nikt nie zabił, przepraszam bardzo.
Kurde, wpadły do wody, sto pięćdziesiąt dostał.
Mm. Nie wiem, czemu te gry wszystkie mają aktualizacje, takie lagi są.
Konsolkę, chłopczyku, pora zmienić, bo wszystko jest pod nowe robione.
Dupa jaś. Koledzy mają nowe i na wszystkich grach takie haczy po tej aktualizacji.
Ogólnie to ja założyłem, że ostatnio to internet już w ciula leci. Gdzieś jest, nubku. Pod spodem?
Tylko to jest wszystko dziwne, że przeważnie jak są aktualizacje w jakiejś grze, to się tnie jak stary gaci.
Nie mi się tam nic nie...
Powiem ci to, ty jest taki, jest taki słaby proc, że nawet nie zauważysz różnicy.
To to ja poszedłem na...
On jest na dole.
Ale ja byłem na dole, z dołu wyszłem.
No przecież strzela do mnie. Tu jest.
Teraz go w dupie.
Jak to asysta, kurde. Ten mi zabił.
Nie.
Mówiłem, że to jest niesprawiedliwa gra.
Oko. Kurde mole, kurde mole, dobrze, jutro sobota jest.
Tu jest wyrzutnia, jak ktoś chce.
Jutro sobota, imieniny kota.
Mm. Dzień, dzień. Mój kot zaginął niestety.
No ja mam... Moje nie zaginęły, pies nie zaginął.
Mój kotek zaginął niestety. Ach. Sobota dzień wolny, jak to mówią, nie? Choć już sobie zaplanowałem robotę sam sobie, ale...
O, gdzieś ty jest, tu jesteś. Patrz, gdzieś jakie mam ładne buty. Muszę wylądować koło ciebie. Podobają ci się?
W serki.
E, ten, znowu fałdongi wyjdą. Eee, co za ludzie, wyglądają jakieś...
To co, dzisiaj, dzisiaj mi wpadło tysiąc za darmo, to co?
No, nic nie ma za darmo. Nawet w łeb nie dają za darmo.
Czego nie dają za darmo?
W łeb.
Z kim ty się tu strzelasz?
No.
To nie on.
Znicz.
Te twoje słuchawki gdzieś to chyba nie za bardzo dobre są.
Dlaczego?
Jakby nie słyszysz, że to dalej.
No niestety nie słyszałem, że to dalej. Nie słyszałem, że to dalej.
Nie, to jest chore ten, ten. Ta szczelba mini ręczna to jest chora, nie? Jeszcze lepiej H P zadaje na dystans niż normalny broń. No kurde, znowu ten. Znowu ten turbo jest daleko.
O, leci ten.
Nie ma, nie ma auta, nie? Tu jest, niedaleko Megazord ląduje. Na ziemi.
No, dziewięćset metrów tylko od nas.
Jakbyś miał auto, to niedaleko.
<laughs>
Ja mam auto, próbuję do niego jechać. Dobra, już go przejęli.
No jakże nie ma szans.
Bo zaczął się środka mapy trzymać, żeby...
A mówiłem, że mówiłem.
Ewidentnie muszę sobie zmienić samochód.
Wiem, że komputer.
Nie.
Jakbyś zmieniał komputer, to stary mi możesz dać, nie? Na Dzień Dziecka. <laughs>
Jakbyś już kurwa na kompie grał, to nie będę z tobą grał.
Ja nie będę w Fortnite'a grał, tylko w twierdzę. Edycja ostateczna.
A dlaczego na komputerze nie, nie może grać?
Bo w radzie kurde konsole.
Gdzie oni są?
Plat, Plata podobno dał temu Muciowi ten komputer do tego. Znaczy laptopa do czyszczenia, to mi się śmiali z Jackiem, że już sobie może nowy kupywać. <laughs>
Dobra, tu są typy. Idziemy na nich?
Możemy iść.
No, chciałem w krzakach się ukryć i do nich strzelać.
Gdzie? Na parzanka.
Prosy wjeżdżają na całości. Nie ma kurde to i tamto. Jeszcze jeden. Mój. Nie ma letko. Życie jest niesprawiedliwe. Jeszcze jeden tam jest z tyłu chyba. A nie, to te glutki.
Jest glutek dopiero.
Mnie za chwilę kurwa coś trafi.
Dlaczego?
Ty wiesz dlaczego. Ja wychodzę z...
Nie wiem, o co ci chodzi.
Ja wychodzę kurwa z tej gry. Kurwa, jaki ojciec, taka córka.
Nic ci nie zabrałem. Niebieską broń mam dalej.
Kurde. Każdemu spada kapsuła, to się kurde rzucam na moje.
Ja, ja tylko dwie otwarłem. Wyście się bili o jedną, a ja otwarłem dwie.
Dobrze mówią, tam gdzie się dwóch bije, tam trzeci korzysta.
Tam Andrzej korzysta.
Mm. Kurde, dawniej grali, współpracowali, teraz się tylko kłócą, jak wyście są jak stare małżeństwo teraz.
Ty, ja mam tą broń, którą miałem. Ja nie wiem, o co Mariuszowi chodzi. Dla zasady się kłóci.
<laughs> Kłócą się jak... No to mówię, jak stare małżeństwo. <laughs>
Gdzieś, otwar gdzieś otwartą drugą kapsułę.
No tam była jedna koło, jedna koło drugiej była.
Grzesiek mi, bo Grzesiek mi kartę zarimu.
Tam są obie.
A, tobie chodzi o tą durną kartę.
Nie, bo broń też tam była fioletowa i też żeś mi zadumił.
No nie, ja mam niebieską broń. Zobacz. No zobacz. Tą mam broń.
Nie mam czasu. Nie mam czasu, bo muszę medalion bić.
Ja tam się czepiasz, a nie masz o co.
Mówię, typowe stare małżeństwo, znudzeni sobą, tylko się kłóci.
Kartę wziąłem, fakt. Jedną, no bo dwóch nie mogłem wziąć, bo jak się bierze jedną, to drugiej nie można. Broni ci nie wziąłem. I tu są typy, chodźcie.
Może jest ten pistolecik. Nie jest.
Mariusz, proszę, jesteś?
Jestem. A ten...
No to...
A to jest gościu? Gościu tu jest. Czy to bot wasz?
Bot Grześka.
A czemu nie zaznaczyłem tak dawniej był bot razem?
No kijowo teraz właśnie pokazuje. Ja też przedtem myślałem.
O, tu lecą piękne kapsułki.
On jest na dobicie tu ten. Powaliłeś go?
Ta.
Czemu mi asysty nie dało?
A ja wiem. Tu macie.
A na górze jest dwóch. Ten jest jeden na dobicie, ten co na lewo uciekł, nie? Tamten też, nie?
O, wziąłeś, Mariusz? Se tą kartę?
trzydzieści pięć jeszcze został na koniec.
Czekaj, tu coś chodzi. O.
Strefa idzie.
Tu masz, Mariusz, to S. Nie bierzesz tego?
Spokojnie. Spokojnie. Już mam wszystko, co chciałem.
Tak, już, już nie jesteś obrażony.
Ale ja nie jestem obrażony, tylko się śmieję. Ja, ja nie jestem z tych, co się obrażają.
O, Andrzej ci zabrał kartę.
A, czemu skarżysz? Znaczy ten randział. No, no, no dobrze mówił Mariusz, no i snamera, no. Skarży jak ona, no skarży jak ona.
Nie? A nie? Zabiera jak ona.
No, to jednak.
Oj, oj.
<laughs> To jednak rację.
Niedaleko, niedaleko padocylka do ojca. <laughs>
Jednak, jednak to nie wina,
Uważaj, Andrzej, bo ten medaliony tam do nas gdzieś idą.
to jednak nie wina biednej Amelii, tylko kurde ojca takiego ma.
Tu jest chyba typ. A.
Tu są gdzie. W rzece.
Ej, w tym domku ktoś był? Patrzył? Czy coś jest?
Kurde, nie mogę go trafić. Aha, podnoszą się medaliony.
Param, pam, pam.
Biją do mnie. Spaczyli.
Ja zginąłem w tej rundzie, czy co?
Uważaj, tam masz medalion przed tobą. Całą trójkę masz.
A dlaczego zginąłeś?
Bo koronki nie mam.
Masz, pokazuję, że masz.
On mi też pokazuje, że masz.
Aha, bo mi po... Aha, bo mi pokazuje, że nie mam. I sobie właśnie się zastanawiam, czy to się stało, jak mi...
Ty ten mój samochód jeszcze jest? Kurde.
No, no jeżdżę sobie, a coś ty myślę. Ja oszczędzam.
Stówę dostał, ale bije do mnie. Skurczybyk, jakie ma cela.
Ale mi... No właśnie, Krzysiek, bo ja przez niego dostałem za pół H P.
Z czego on bije, kurde?
Z czegoś dobrego.
No znowu mnie trafił, no. Idę podnieść flagę. Nie mam niebieskiego.
Kurde, on jest gdzieś tu. Uważaj, samochód zaraz wybuchnie. Chodźmy do Mariusza.
Już strefa idzie, oni tu przyjdą.
Dwa jeden bije.
Upierdliwy strzela do tego
Wiesz co chcesz, apteczkę mi tylko zostaw.
Dobra, trzeba iść tam.
Chyba dalej jest tu na górze.
Oni tu sobie skanują.
Tu gdzieś, tu.
No masz medalion nawet tam, gdzie oznaczyłem.
No to mówię, że tu.
Kur... Zostali z tyłu. Tu gdzieś są.
Spokojnie, nie wiedzą co robię. Strefa bije tylko za dwa, tu są. Za skałą. Uważam, żeby cię skaner nie zatrzymał. Mi się biją. No kurde, stanął mi na głowie i mnie zatrzymał. Jeden złodziej, drugi po głowie biegał.
Ty powiedz mi, Grzesiek, jego baba dzisiaj sybiła, czy co, że on taki jakiś nerwowy.
Nie wiem, marudzi właśnie.
<laughs> Co by my nie zrobili, to wszystko ma źle dzisiaj.
Tak.
Ale mu wygrać rundę, wygrałem mu koronkę, mu zdobyłem, jemu dali, to nie?
No,
No. Wygrać to nie.
idą, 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 uważaj. Kapsuły podnoszę. Ach, leży jeden, będą się podnosić.
Tak dali.
Drugi dostał stówę. Nawet więcej jak stówę, ucieka na tym młocie tam. Na prawo. Widzisz go? Leży, pięknie.
Zabiłem go w powietrzu.
W powietrzu zginął, no.
Tutaj.
A, a, żebym go trafił.
Tylko ten medal jeszcze został, uważajcie.
Ale go trafił, cheater, jestem cheater.
Uważaj, uważaj, uważaj na medal. Otwierajcie te eski, bo one mają złote bronie.
Kurde, strefa! Nikt nie mówi, że strefa idzie.
Wow! Z krzaków do mnie strzelali.
No ten medalion został. On by się strzelił. Yy, ta strefa bije.
Otworzyłem, ale musiałem uciekać.
Dobra, uciekajcie, bo strefa bije za pięć.
Ty, ja mam typa.
Kurwa, mnie zeskanował medalion.
Kurde. Ej, o tu się poukrywali, oni tu wszędzie są, uważajcie. I tu ich jest naprawdę dwie ekipy i chyba oni współpracują.
Aha, na hita mnie załatwił. Jak on mi bije ten skał.
No, oni się tam pochowali, sukinkoty. I to takie naprawdę sukinkoty. Nie podoba mi się to. <clears throat>
No to w krzaku chyba coś siedzi, nie? A jak?
Ta. Albo to jest mój, nie. Masz złotą, a i tak masz złotą.
No mam za to.
Piękne, na górze jest za tobą. Mhm.
Ale nie było szans na dwóch.
Ale drugie miejsce też dobre. Dobra, gramy. Panowie, do turnieju trzeba trenować.
A co, robią takie turnieje dla słabych uszy?
Nie no, dla prosów powiedział Mariusz, że jesteście prosami, tak?
Ja ci to tak skomentuję. Dużo mówi, a mało robi. <laughs>
<laughs> O,
Choć nie powiem, pięć kili miał tyle co ja, ty miałeś cztery, to byłeś najgorszy.
bo ja jestem najgorszy.